Za pomocą jednego S M S a lub mobilnej przeglądarki możesz dać znać wszystkim znajomym, co właśnie robisz. Możesz obserwować, co właśnie robią inni.
Ooh.
Ooh, wow.
Oh.
Wysyłasz jednego M M S a, a zobaczyć go mogą wszyscy znajomi. Dzięki powiadomieniom S M S na komórkę zawsze wiesz, co się dzieje. Serwis co robię kropka p l umożliwia informowanie znajomych o tym, co właśnie robisz. W łatwy i szybki sposób z każdego miejsca na ziemi. Potrzebujesz tylko kompa lub komórki. Informację wpisujesz raz i trafia ona do wszystkich Twoich znajomych. Co teraz robisz? Sprawdź, co teraz robią inni. w w w kropka co robię kropka p l.